Witam serdecznie wszystkich. Z racji tego, że jestem leniwą to sam nie zapowiem uczestników, tylko zapłaciłem komuś innemu, żeby zrobił to za mnie. Zawodnik numer 1 to pierdolony degenerat z Piaseczna, znany pod pseudonimem Demons 1.
Co tam kurwa, jebana śmiato kurwa. Mama? Chyba nie zdążyłem, bo jest szach jeszcze! Kurwa! Ty jesteś sam kurwą. Bym mógł chociaż pompki robić? Mogę ci z podskokiem zrobić. A, mam pomysł. Jaki mam pomysł?
Kolejnym uczestnikiem i jedyną kobietą w tym zaszczytnym gronie jest Nieuczesana, znana z tego, że jest dziewczyną Diablesa.
Przez kogo jest prowadzony stream?
Przez Nieuczesaną.
Nieuczesana.
Miło poznać.
Cześć.
Szach. A! Nie, tu nie mogę. A! Nie! Nie widziałam! Związanie!
Uczestnikiem numer 3 jest człowiek, który jest tak stary, że jak zaczął streamować na Twitchu, to wy prawdopodobnie zaczynaliście dopiero podstawówkę. Kubon.
A nie, kurwa! Got so far. Powiedziałem, gdzie jest tą form, gdzie jest tą form. Ja!
Zawodnik numer 4 to 36-letni prawiczek, który szuka kobitki na niezobowiązujące spotkanie. Paweł Delord Szabla.
Я приїхав до Польщі 2 місяці тому, знайшов дружину і вже польський паспорт та паспорт Європейського Союзу.
Ktoś krzyczy, żeby mnie bać się bać, frajerze.
Nie wiem, mata podłożyłem chyba. Nie gram tego, nie gram w tę grę zjebaną. Nie gram w tę grę zjebaną, jebaną, kurwa. Jebać, kurwa, jebać tę grę.
Ale tu damy wieżę, tu, nie wiem. Co robimy, jeżeli on zagra? Co ty zrobiłeś, Paweł? O kurwa, co? Kurwa! Pomyliłem ruchy, matematykę!
Ej, dobra, banuję cię za homoseksualizm.
Zawodnik numer 5 to jedna z najwybitniejszych jednostek w tym zaszczytnym gronie, czyli jednooki bandyta Netrodal.
No ale Brusik przy takiej przewadze doświadczenia, aż to wstyd, jak nie wygra. Od razu ci mówię, od razu ci mówię, Bruce nie wygra. Ja pierdolę, no! To jest koniec gry. A nie, nie może być. Kurwa mać, no! Yep. Ale go mam! Ale go robię, kurwa! <laughs>
Uczestnik numer 6 to prawdopodobnie bliski krewny poprzedniego uczestnika, Aleksander Random Bruce Kardaś.
Skulkowałem. Kurwa. No, zająłem się w akcji.
Ja teraz się skupię i będę grał na 600% moich możliwości. Dobra, trzymajcie mi powodzenia. Indie, poddaję się.
Zawodnik numer 7 to gość, co coś tam gra w siatkę i ma to samo nazwisko co Fornal TV.
To rozumiem, jak wygram, zagramy w siatę, co?
Nie.
Więc przechodzimy do ósmego zawodnika.
Mowa o Kasix, czyli najpopularniejszy gatunek gekona.
xntentacion. On taki k***a przekręt zrobił.
Poczekaj, chcesz powiedzieć, że w czasie gry, którą obserwowali twoi obserwujący, ty dostałaś udaru.
No to lecimy dalej. Zawodnik numer 9 to Diables, chłopak nieuczesanej. Dobra, przegrał z babą w szachy, to szkoda szczępić ryja nawet, więc przechodzimy do zawodnika numer 10, którym jest człowiek o nieskazitelnej opinii publicznej i gołębim sercu, Sergiusz Nitrozyniak-Górski.
A widzowie twierdzą, że bicie w przelocie to jest jak walisz konia, jak jesteś w delegacji. Poczekaj moment, bo tutaj kolega mnie spłukował. Halo?
Co to za wspaniała chrumka u ciebie w tle jest?
Ja to słyszę.
Ja
Żeby tak.
Niestety więcej klipów nie mogę pokazać, ponieważ ten zawodnik używa słów potocznie uznawanych za mocno wulgarne i obraźliwe, takich jak czar. Przejdźmy więc do zawodnika 11, którym jest były partner Arquela, zawodnik wychowany na hiszpańskich roślinach, czyli Hiszpan.
Chodzi o to, że naprawdę, ej, uwierzcie mi, ja dzisiaj wstałem i zajarałem i spałem 5 godzin. Szach, szach i mat. Kurwa, złe pole. S? Co się stało? Te szachy, gówno gra pana.
Zawodnik z numerem 12 to ojciec, który wychowuje samotnie upodzonego syna, czyli niemiecki kolaborant Overpow.
Dobra, tu nie pójdzie, tu nie pójdzie. To jest szach. To nie jest k***a nawet król. Ja pierdolę, to nawet nie jest król. Blizny są zajebiste, dlatego Aśkę regularnie bije i musi mieć plecy zakryte.
Ale nieironicznie, są lepsze.
Całkowicie zgoliłem k***a typie, co się stało?
Kolejny zawodnik to nietuzinkowa postać. Położy ci kafelki w łazience, wypije piwko z twoim starym, a na końcu poderwie ci matkę. Michael Bagietka.
Ale gówno, kurwa. Ha, no i znowu szewczynka próbują. Gałgany. O kurwa, mata mi zrobił, ale mnie rozjebał. Eś! Aha, ha, ha! Najszybszy mat, kurwa!
14. zawodnikiem jest legenda polskiego Twitcha, stwórca Xayoo, czyli Dominik Józef Mokry Suchar Stokłosa.
Ja pikole, zeszczałem się. No i naprawdę, patrzcie, patrzcie, widzisz? Mokro mam.
Hej Mercedes.
Słucham?
I na samym końcu osoba, na którą każdy czekał. Legenda, krętacz, hazardzista, Witold hahaha, żartowałem.
Mamy dwóch głośnych i śmiesznych krzykaczy, czyli zwierzak.
Zobacz, jak mam kurwa outfit, zobacz, zobacz, widziałeś to? Zobacz, kurwa. Widziałeś, kurwa? Siemano, kurwa, sperma!
Ojejku, jakie piękne jabłuszko zielone.
Tak, to dla pani.
O, zjem je chyba, wiesz, takie piękne.
Oraz Blady.
Śmieciu, kurwa jebańcu!
Kurwa, no co tu się bało w ogóle?
Oto przed wami 16 starannie wyselekcjonowanych jednostek o ponadprzeciętnej inteligencji, aparycji żula spod Biedronki i z ciągotkami do hazardu.